Witam Was w kolejnym już odcinku informacyjnym. Jestem Wikary, a y, mam dla Was dwie informacje. Mianowicie pierwsza, y, Ziutek nie będzie już ze mną nagrywał filmików. Jakoś mu się odechciało, nie wiem czemu. To już jego, jego problem. Y, będę nagrywał filmiki y, z kolegami. No nie wiem, może będzie nas pięciu, może czterech. Yy, Będą to filmiki nie z survivalu, bo ich jest masę na YouTube, aż po prostu już mi się w głowie miesza. Yy, I ten. Będziemy na, nagrywać yy, filmiki z kolosów, tak zwanych. Yy, czyli będziemy budować wielkie budowle, fajne budowle i mam nadzieję, że wam się będzie to bardzo podobało. Yy, jak słyszycie, mikro zakupiłem, mam nadzieję, że mnie już lepiej słychać. I wiecie, że wyszła wersja jeden osiem beta. Będziemy też y, niektóre filmiki poświęcać na przygody po jaskiniach, no bo jeśli pobraliście już, zaktualizowaliście już Minecrafta, to pewnie wiecie, że w jaskiniach pojawiło się bardzo dużo ciekawych rzeczy. Mianowicie tu gdzieś jest, są drzwi, tu gdzieś tory, których my nie budowaliśmy, naprawdę. Dużo emocji będzie. No i cóż, zapraszam Was do oglądania nowej serii. Mam nadzieję, że będzie bardziej ciekawsza niż ten survival. Yy, no to chyba na tyle. Dobra. Do usłyszenia. Cześć.